Dzień dobry, witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku. Słuchajcie, u mnie chyba środa albo czwartek. Godziny poranne, pochmurno raczej, ale gorąco, ciepło. Dzisiejszy odcinek od razu chyba można zapowiedzieć takich, to co zapowiadałem w poprzednich odcinkach, jeżeli chodzi, znaczy szukam króciutkiej zmiany otoczenia, czyli mieszkania. No i dzisiejszy odcinek będzie temu raczej poświęcony, to znaczy dokładnie się wybieram w tej chwili na spotkanie, na obejrzenie apartamentu. Także ja zapraszam do odcinka, zostańcie do końca i zabieram Was oczywiście ze sobą. No i moi kochani, ja już jestem na miejscu. Niestety muszę poczekać. Gdzieś to podobno tutaj. Same miejsce się mieści jakieś 1,5 kilometra od Pub Street, czyli tego przysłowiowego centrum tutaj, Siem Reap. Tak jak wspomniałem, jest kilka tych, muszę chwilę poczekać. Ja mam też inne spotkania, ktoś mi przesunął godzinę i ja po prostu też musiałem wszystko poprzesuwać. Jest to trochę uciążliwe, bo innym się godziny przesuwają w tą, nie każdemu pasuje. No i tutaj tak wyszło, że się umówiłem na teraz, znaczy na później, przyjechałem teraz i też muszę poczekać, taka sytuacja. Więc poczekamy. Myślę, że już w następnym ujęciu Wam pokażę, czy to jest to. Jeszcze Wam pokażę okolice. Tu jest jakaś szkoła, bo widzę pełno motorków, rowerków, uczniów się porusza. Tak to wygląda. Ogólnie hałas jest. Jakby gdzieś to było blisko tutaj ulicy, na przykład ten budynek, to nie wiem, czy fajnie. Zresztą zobaczymy. Generalnie tutaj dodam tylko, że ja mam 4 oferty takie sobie upatrzyłem do obejrzenia tych mieszkań. Te dzisiejsze będzie pierwsze, więc zobaczymy, co się uda wybrać, co się spodoba, co się uda obejrzeć, co podpasuje oczywiście cenowo, także wszystko, że tak powiem, wyjdzie w praniu. Gdzieś tutaj widzę obok market jest jakiś taki większy, więc nie jest źle może. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, które, bo tutaj budynków są, że tak powiem, wszędzie. Co krok to rezydencja jakaś. Ja sobie kupię jakiś napój, wodę czy coś tam. No dobra, tutaj już jestem w środku. Zobaczcie, jak to wygląda. Pomieszczenie dosyć, dosyć duże. Tutaj living room, jak widać. Stół potężny, kuchnia. Tu pierwsza sypialnia. Nie chcę tutaj twarzy pokazywać. Pierwsza sypialnia.
Łazieneczka z wanną, proszę. O panie. Taki widok wam jeszcze pokażę. Jest na ten. Na Siem Reap. <laughs> No i przechodzę do drugiej sypialni. Tu tylko umywaleczka jest. Bo tutaj jest, też jest łazieneczka, o proszę. Też wanna. Wszystko nowe, panie. Bardzo duże, obszerne. Tu jest wolny pokój. Jakiś widzę. Pranie. Łazienka kolejna. No dosyć obszerne. Zaraz się dowiem, panie. Kuchnia elektryczna. No dobra. No i moi drodzy, jak było widać na ujęciach, nie ma się do czego przyczepić. Nowiutkie wszystko, czyściutkie. Cena, już wam mówię, jest 900 chcę za miesiąc czasu. Mówi, że jest możliwość negocjacji, ale myślę, że cena jest zaporowa. Ale tak jak wspomniałem, nie ma się do czego przyczepić. Eleganckie mieszkanie, przede wszystkim duże. Więc zobaczymy, pomyślimy. Tak jak wspomniałem też wcześniej, są jeszcze 3-4, które chciałbym obejrzeć. No i zobaczymy, co tam się uda wybrać, wynegocjować, jakie ceny ustalić. Na pewno nagram, poinformuję. A ja zmykam na następne spotkanie już. Jak widać pochmurno. Ja zmykam na następne spotkanie i do zobaczenia w kolejnym miejscu. No dobra, moi drodzy, ja już jestem w kolejnym miejscu. Czekam na kolejne spotkanie. Ja też dodam tutaj, że szukam równolegle, oprócz tego lokum, apartamentu, lokalu pod wynajem na ewentualny bar, restaurację. Także też tutaj działam w tym kierunku. A tak w ogóle to dzisiaj zdążyłem rano zajść do barbera. Jak widać, ładnie mnie ogolił, ostrzygł. Także jest dobrze, przynajmniej to ogarnąłem. No i już, kochani, po kolejnym spotkaniu jeszcze było pozytywne. Jeszcze mnie czeka właściwie jeden punkt tutaj. Tak dokładnie to bank. I zmierzam w tym kierunku.
Co chciałem powiedzieć, moi drodzy. W międzyczasie zadzwonił do mnie Adam i poinformował, że wygrałem, tak, czy tam jakoś zlicytował u siebie na streamie motorek dla mnie, czy chcę ich przekazać ten motorek, który tam u siebie sprzedał, tak, czy zlicytował, nie wiem, bo nie oglądałem akurat tego streama. Ja smacznie spałem wczoraj, czy tam dzisiaj w nocy, dlatego tutaj informuję, więc od razu pragnę podziękować przede wszystkim widzom chyba, no i Adamowi również, no może równolegle, widzom i Adamowi, którzy wpłacili na ten motorek. I ja go jeszcze nie widziałem, nawet nie wiem, o jaki chodzi, no ale to nie jest istotne. W każdym razie dziękuję za akcję, za wpłatę, no i Adamowi tak, za to, że przekaże go akurat mnie. Także to tylko tak w kwestii, tutaj taka informacja w kwestii formalnej, co się dzieje. U mnie jest koło 13 chyba już. Jest strasznie dzisiaj parno, wiecie. Ja jestem cały spocony. A jestem w tej chwili dokładnie tu, gdzie chcę wynająć ten lokal. Pokazywałem go chyba dwa odcinki temu, zapraszam też do obejrzenia. Tu ten lokal, o widzicie, z tej strony go zobaczycie, jak to wygląda. Dalej czeka na podnajemców. Także ten, działamy, działamy, działamy. No i wieczorem też dodam, że Adam mnie zaprosi, także myślę, że wieczorem będą może ujęcia właśnie z jakiejś takiej, może nie imprezy, ze spotkania, z grilla u Adama. Proszę. Można zadzwonić zresztą, o proszę. 855 kierunek, dowiedzieć się, jakie ten. No tu tak może z bliska pokażę, jak to wygląda. Takie wąskie na dole to jest. Tak, widzicie, jakie to wąziutkie jest. To ktoś może sobie przebudował, ale to tak oto te miejsca są właśnie takie wąziutkie. Metr, półtora i ściana. No w tym przypadku tutaj masaż ktoś ma. Dobra, kochani, słuchajcie, <laughs> ja zmęczony. Tak jak wspomniałem, idę do banku. Idę do banku i widzimy się już chyba u Adama, tak mi się wydaje. Jak wszystko pójdzie sprawnie. Także kolejne ujęcie to już może ze spotkania, z odbioru motorka chyba, tak mi się wydaje. <laughs> No dzięki jeszcze raz, Adam. I pozdrawiam oczywiście tutaj w tym miejscu wszystkich widzów Adamowych, <laughs> Adama i moich oczywiście również.
Słuchajcie, a u nas się zrobi wieczór i my, ja i Pajdi wybieramy się do Adama, niby odebrać motorek. Przy okazji wiem, że tam Adam jakiś grilla robi czy coś w tym stylu, nie wiem. Nie wiem też, co będzie. W każdym bądź razie ja Was zabieram do Adama. Także zostańcie do końca, a ja tylko się pochwalę, bo chyba opanowałem problem z tym trzeszczeniem, co czasami się wkrada na ujęcia. Znaczy taki hałas dźwiękowy, tak, podczas nagrywania nieprzyjemny. I chyba to opanowałem, wiem, co jest przyczyną, więc się okaże po tym ujęciu. Właśnie, Adam nagrywa, to ja też nagram. Jak się bawią. Ostro, co? O, o! Panie. Panie. No dobra. A ja u Adama jestem. Odbieram motorek ten. Miałem dwa do wyboru, to znaczy mam dwa do wyboru jeszcze. Honda New Generation i ten, i wybieram ten. No. To jakieś inne są, to nie wiem. Także no Adam robi grilla, jest PD, Srejla oczywiście, tam sobie grillują. Słuchajcie, i to chyba tyle. W basenie nikt nie pływa, może ktoś jeszcze przyjedzie, dojedzie. Więc no tak to wygląda. I nie pijemy, co najważniejsze. Może wezmę wodę. Pokażę jeszcze o tutaj, bo ja w sumie ujęcie zrobiłem, ale pokażę wam, jak tutaj przyrządzają sobie.
ណាទិញឲ្យគេ
Jak stół wygląda, grill. Widzi, już zdążyła kość.
ទិញ
Kości.
មកឯងទិញ
No. Jeszcze nagram, dostałem taki kask również od Adama. W gratisie. Tak wygląda. A równolegle leci live i idę się przywitać z widzami. Słuchajcie, jeszcze raz tutaj nagram, pokażę wam, jak to wygląda. Ile ma tutaj przebiegu, widać, nie widać. Ciemno już się robi, także tutaj zobaczmy, jakie tutaj straty są. Trzeba będzie pomalować czy coś. No, jeździ, sprawdzałem już. Chyba Adam nagrywał. Tutaj kółeczko sobie robiliśmy. Znaczy ja robiłem. I no i zabieram. Mam nadzieję, że do domu dojadę, bo tu wskazówka pokazywała 0. I pada, już kropi. Także no w każdym razie jakoś go tutaj wyjadę nim z ten tutaj z posesji Adama. Tak się prezentują.
No, możecie napisać w komentarzu. Dobry wybór, niedobry. <laughs> To znaczy, no w sumie wybrałem oprócz tej Yamahy, znaczy ten Toyota, tak? Honda, Yamaha, już zapomniałem. O, tu coś pęknięte jest. Pewnie gdzieś uderzył po pijaku jeżdżąc. No dobra, kochani, słuchajcie, pada. My siadamy do stołu. Jeszcze o stół wam nagram też. My siadamy do stołu, tam Srejle Spidey pichcą. Jeszcze wam tutaj nagram stół. O, proszę bardzo, to jeszcze ten cały tam grill oczywiście tu wiedzie. Się pomału zapewnia. Adam prowadzi streama swojego, w którym też występowałem przez chwilę. I to chyba tyle w tym ujęciu, kochani. No. Będzie lało, bo wiatr się zerwał, będzie znowu lało. W ogóle ostatnio tutaj codziennie pada, a wczoraj to było urwanie chmury. No dobra, kochani. Może ktoś jeszcze dojedzie, to się coś dogra. W każdym bądź razie nie pijemy, ja piję wodę.
Maniek, weź kask i chodź, zrobimy shortsa przy tym, przy motorku.
Posiedzimy. No dobra, to jedziemy.
Dawaj, bo zaraz będzie ciemno.
No dobra, pomału, pomału się zapełnia ten. Na razie chyba tutaj widzę wieprzowina. Is this pork? Pork? Pork.
Pork and chicken.
O, to ja chicken spróbuję.
Cucumber bread.
Dobra, to zaraz to. No, rozpadało się, to znaczy zaczyna padać. Także trzeba będzie przeczekać jakoś tutaj chwilę. Peggy już zjadła sporo.
Okay.
Ujęcie, jeszcze ujęcie z deszczem. Proszę. Chyba widać i słychać. Adam nagrywa ciągle tutaj na ten, także raz jestem niepożądany w kadrach, raz pożądany. Tak to wygląda. I moi drodzy, dotarłem w końcu do domu. Zrobiło się dosyć późno, ciągle pada. Wróciłem niestety tuk-tukiem. Musiałem po prostu za dużo wody, za dużo kałuż, więc wróciliśmy tuk-tukiem z Spidey. Jutro odbiorę już tak fizycznie ten motorek od Adama. Tak po prostu było wygodniej. Padało, kasków nie mieliśmy i tak dalej. To znaczy jeden. W każdym bądź razie do tematu motorka jeszcze wrócę, być może dzisiaj w live'ie, także zapraszam. Teraz koło 19, może troszeczkę później. Jeszcze raz podziękowania tutaj dla Adama, Radka i wszystkich widzów, którzy uczestniczyli w tej licytacji, tak.
Słuchajcie, składam odcinek, biorę się tego, widzę, że jestem strasznie dzisiaj opalony, bo dzisiaj dużo chodziłem po mieście. Taki czerwony się zrobiłem na twarzy. No dobra, to na dzisiaj tyle. Słuchajcie, widzę też, że jednak nie opanowałem tutaj tych dźwięków niepożądanych podczas ujęć tutaj w domu, bo we wcześniejszym ujęciu, jak robiłem właśnie tutaj, to już widziałem, słyszałem, że było takie trzeszczenie, ale jeszcze myślę takie znośne, także jakoś to tam nie będzie przeszkadzać widzom specjalnie. Nie wiem, co jest do końca. W każdym razie problem jest tutaj w domu. Nie kamery, nie telefonu. Problem leży tutaj w domu jakiś, nie wiem, za dużo po prostu tych różnych fal elektromagnetycznych <laughs> u mnie tutaj. Słuchajcie, to dzisiaj na tyle. Zostawcie komentarz. Pozdrawiam. Do zobaczenia na streamie w kolejnym odcinku. Hej!